Na całym odcinku yy, najwyższa estakada yy, będzie miała yy, wysokość około osiemdziesięciu metrów. Jest to estakada E S dwadzieścia sześć. Długość tej estakady to jest tysiąc sto metrów. To będą yy, ze względu na parametry drogi yy, klasy S dziewiętnaście, czyli będą dwie jezdnie w każdym kierunku z pasem awaryjnym. Yy, Szerokość pasa drogi to trzy i pół metra, pas awaryjny dwa i pół metra szerokości. No, mamy cztery miliony osiemset metrów sześciennych wykopu do zrealizowania. Najgłębszy wykop, który będziemy realizować, to jest około trzydziestu metrów. Żeby połączyć te estakady, no to musimy pościnać wierzchołki gór. Ze względu na to, że tras, drogi ekspresowe projektuje się on, o nachyleniu podłużnym o nie większym niż cztery procent, czyli ta niweleta jest dosyć łagodna. W związku z tym to wymusza na, na, wymusiło na projektancie tak zaprojektowanie tej trasy, aby się wkomponować w ten górzysty teren, co właśnie się wiąże z tymi głębokimi wykopami. Mamy zmobilizowanych czternaście wiertnic. Wiertnice wykonują pale w technologii wielkositnicowej oraz technologii pali C F A. Teren, na którym się znajdujemy, na którym jest zlokalizowana budowa drogi S dziewiętnaście, jest terenem osuwiskowym. Mamy tutaj zloka-, z-, namierzonych, zlokalizowanych siedem osuwisk. Te osuwiska są zabezpieczane w sposób, w technologii właśnie budowy palościanek.